Dzień dobry, cześć, siema elo, witam, ahoj, serwus, czołem, piona, strzałeczka, kopelat, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. O, yy, tutaj mam na sam początek, yy, ktoś mnie o coś poprosił, zaraz wam pokażę. O, tak w ogóle to będzie drama. Dużo. Proszę się zamknąć. O. Patrzcie. Polish Soldier dwa tysiące cztery. Oj. A dobra, już szalika i tak nie będę pokazywał, więc ja się będę wydurniał. Polish Soldier dwa tysiące cztery. Zamknij mordę i nagraj film, jak przepraszam Carionera. No właśnie, yy, pierwsza część tego filmu to proszę bardzo. Carioner, pamiętaj, że ten tutaj yy, typ, o co tu chodzi? Co? Yy, cię przepraszam, miej to na uwadze. Ale wracając, znowu wybuchła drama. No ja nie wiem po prostu, co się dzieje tutaj normalnie. Czekaj, o. Proszę bardzo. Mamy przed sobą oto właśnie tego Polish Soldier dwa tysiące cztery. Niby taki polski żołnierz, a nazwa tutaj po angielsku. Widzicie sami? Co za człowiek, ja normalnie nie wiem. I patrzcie, jak mnie wyzywa. Pożałujesz tylko za to, że nasyłasz ty na Carionera, choć nie ciebie, nad, patrząc na twój kanał, problemem nie będzie i nie my, nie myśl, że ze jak masz plecy w postaci awiecowego, to cię to uratuje. O. No ja nie mam pleców w postaci y, pana Awięca, co najwyżej Indigo. I do czego tu jest odniesienie? O. Proszę bardzo. Ktoś tutaj, a niech, czyżby to spadło, a nie, nie spadło, bo źle wpisałem. O, proszę bardzo. Ktoś se normalnie zrobił szota, jak Indigo yy, mówi o Carionerze samą prawdę. Ja też się zgadzam, że Carioner to on ma bardzo dużo testosteronu, ale Nawet jako, że jestem heterosapiens, to tak no, ciężko mi się powstrzymać czasami. O, chyba nowy komentarz doszedł jakiś. Wezmę sobie od najnowszych. Kto mi spami? A dobra. Yy, proszę bardzo. Gdzieś tu się pojawiło, nieważne gdzie, yy, że ja tam pokazałem Indigowi i to potem Indigo pokazał innym. Zresztą ja trochę poprosiłem Indigo nawet, żeby to pokazał dalej, żeby zobaczyć, co się stanie. No i pojawił się między innymi o Polski Żołnierz dwa tysiące cztery. Tutaj jest jeden z jego komentarzy, ale to już nie jest tak za bardzo odnośnie mojego filmu, aż tak bardzo mocno. No i już wiecie, skąd się tutaj ten człowiek znalazł. I tutaj już jest pod jednym filmikiem takie coś. Pod drugim nas... Zaraz zobaczycie, co tu będzie. O. Pane, no, powiedz, co ten film ma wnosić na YouTube, co myślisz, że śledzenie kota to coś, co chcą ludzie oglądać? Przeproś Carionera. O, ja nie mam za co przepraszać Carionera. On robi insult comedy, więc ja se też zrobiłem. No to prawda, no bo w sumie ten filmik o kocie nic nie wnosił, to trzeba przyznać. Zrobiłem go, bo, bo tak. I on mi wtedy odpowiedział to na chuj, to wrzucasz pasto. O tak w ogóle odnośnie tego się nie mówi tak brzydko, tylko się mówi gej albo homoseksualista, to po pierwsze. A po drugie, ja nie jestem żaden homo sapiens, tylko heterosapiens i weź się odczep ode mnie, dobra? No i tutaj ostatni filmik. Ale mi spamią dzisiaj. O. Tutaj najpierw się pojawił pod komentami Jurasza. Tak w ogóle O C D P L bardzo mocno yy, gratuluję tobie, przewidziałeś, jestem z ciebie dumny. Będzie drama alert jedenaście. O. Tutaj Juresz y, ładnie się wysłowił, gdy w tytuł wpisujesz tytuł, a w opis wpisujesz opis G Z D. No, pokaz kurwa inteligencji człowieku. O, tak w ogóle to ty pedalony, pedale. Rozumiecie, jakby nie wystarczyło raz napisać tego jednego. Taki kombo, że razy dwa, że to jest, jest taki homo, homo sapiens zamiast homo sapiens sapiens, nie? O.
Molestowałeś Carionera. Wydaje mi się, że kolega tutaj raczej ma prawicowe poglądy. Zresztą ja też mam prawicowe, żeby była jasność. Yy, I w prawicy istnieje coś takiego jak yy, krytykowanie lewaków na to, że trochę przesadnie interpretują jakieś związki rasowe. Na przykład tutaj Polish Soldier dwa tysiące cztery, prawdziwy polski żołnierz pisany po angielsku, stwierdza, że napisanie paru komentarzy to jest molestowanie. No się zastanawiam troszeczkę jak. Raczej molestowanie się odnosi bardziej do fizycznych kwestii, aniżeli do pisania czegoś w necie. W takim przypadku raczej by się to trochę inaczej nazywało, ale dobra. O, i tutaj wyzywanie. Chociaż Jurasz to może chyba też troszkę przesadza, ale to jest bardziej dla beki, a chyba ktoś tego nie rozumie, tak mi się wydaje. O, i tutaj proszę bardzo. Bo czekam, aż będziesz na kolanach przepraszać Carionera. No, już lecę. I ty i twoi koledzy Indigo, no to jest mój kolega i Awiec. No to już tak mniej trochę, bo z Awiencem to raczej nie utrzymuję stałego kontaktu. A poza tym, a nie, to nie jest Awięc, to jest Awiec. O, tutaj jest. To, a to nie znam Awieca się. Pośpiesz, bo zwołam na ciebie więcej ludzi, będziemy tak długo jechać twój kanał, aż do wymiękniesz. A ja nie umnę, no to prawda, abym się cykał Carionera. No i tutaj już jak na początku filmu było, no to już nagrałem, że przepraszasz Carionera, polski żołnierzu. I już, już nie musisz, no i będziesz miał taką nadzieję, że ja to zrobiłem. I w ogóle, jeszcze odnosząc się do wspaniałego filmu o wspaniałej nazwie
Indigo obraża wygląd Carionera i Woglana w relacji z Instagrama i sugeruje zbliżenie się do Awięca.
Proszę takich samych dużych liter nie używać. Sąsiedzi się obudzą w nocy i co dopiero wtedy będzie? O. W sumie jakoś taka sama, no przepraszam, już będzie, że hipokryzja, no. Yy, dobra. O, patrzcie, kto się tu zrespił. Czekajcie, o, a tu kto się zrespił. Karioner. Dobra.
Yy, widziałem, że jeszcze wyzywasz w komentarzach Indigo i Awięca. Czy ty się liczysz z tym, człowieku, że właśnie wypowiedziałeś wojnę klubowi Knaufowa Gol... Jezu Chryste, nie umiem wymówić.
To przez tego Karionera. Mm, Karioner.
Yy, dobra. Klub Knaufa Goldbauma cię nie lubi, kolego. Je, lądujesz na listę bardzo niefajnych ludzi klubu Knaufa Goldbauma i zobaczysz, jak to się skończy. Że zrobimy z tobą znowu kolejną serię y, dram i w ogóle, znaczy ja zrobię, bo nikt inny tego nie poruszy. Zresztą ja też to poruszam tylko w, po to, aby się trochę naśmiać. No ale o! Czy w ogóle nie zwróciłem... On był na ósmej dramie. Ja cię pamiętam, zaraz zobaczymy. Zaraz wam pokażę. Już wiadomo, skąd jesteś. Widzicie? Widzicie, jakich carioner ludzi sprowadza? O, proszę bardzo. A tutaj jeszcze nie jadłem drożdżówkę. O! Wiem, że jakość jest pro, ale widać. Sami widzicie, jacy ludzie tu przychodzą. Proszę zamknąć ryja. No. No i to chyba wszystko, co chciałbym powiedzieć. Polski żołnierzu. Jeżeli jesteś taki polski, to pisz po polsku, to po pierwsze. A po drugie, klub Knaufa Goldbauma cię dojedzie, zanim ty dojedziesz klub Knaufa Goldbauma, więc się tak nie ciesz z tego, co tutaj mi wypisujesz i proszę się zachowywać poprawnie. Ja już narzuciłem zasadę ładnej kultury wobec innych, a ty wyzywasz. Ale jako że potrzebowałem materiału dowodowego, to powiedzmy, że na jakiś czas jeszcze ten komentarz tu zostanie, ten brzydki, wulgarny taki. A później to już sobie go pozwolę usunąć, bo znowu YouTube mi pokasuje komentarze wszędzie i zablokuje możliwość pisania. Się weź zastanów może, co czasami robisz, dobra? A ja już żegnam i do widzenia.